Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to, co w tej ustawie jest dobre, nie jest nowe, a to, co jest nowe, nie jest dobre. Ja mam wrażenie, że naprawdę to jest jakiś wielki teatr, wielki cyrk, który się tu odbył przez cały dzień. Przecież zamiast rzeczywiście rząd poświęcać czas na walkę realną z koronawirusem, byliśmy na posiedzeniu Sejmu, które zwołał prezydent, który nie zabrał głosu, gdzie nic istotnego nie zostało powiedziane i nic istotnego nie zostało uchwalone, zamiast walczyć realnie z koronawirusem. To...
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pan poseł Janusz Korwin-Mikke, Konfederacja. Bardzo proszę.
Rozumiem, że pośpiech z ustawą był konieczny, bo wirus czekał u granic i bez ustawy nielegalnie nie chciał się w Polsce pojawić. Pytam się, czy jest na tę okazję, jak się pojawi, ustawa, która zakaże zgromadzeń publicznych, zwłaszcza tych powyżej 450 obywateli. Natomiast pewne objawy wirusa już się pojawiły na Komisji Zdrowia. Mianowicie była punkt o cenach maksymalnych. Przecież to jest kompletny idiotyzm. Jak cena wzrośnie pięciokrotnie na przykład, to natychmiast się maseczki pojawią w ciągu 2 dni importowane z Brazylii albo z innego kraju. Spekulacja jest korzystną rzeczą, a nie niekorzystną.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Wysoka Izbo, wirus jest nowy, ale zagrożenie przecież stare i elementarnym obowiązkiem każdego normalnego państwa jest być przygotowanym na epidemię mniej lub bardziej groźnego wirusa. I wy wszyscy dzisiaj, przegłosowując specustawę ze względu na jeden konkretny wirus, przyznaliście, że Trzecia Rzeczpospolita od początku nie była gotowa na walkę z epidemią wirusa. I to jest wasza wspólna odpowiedzialność rządu PiS-u, rządu PO-PSL-u, rządu Lewicy. I ta wspólna odpowiedzialność stworzyła dzisiejszą wielką koalicję polityki pozorowanej, która ma to przykryć. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, powtórzmy jeszcze raz. Na wniosek pana prezydenta zebraliśmy się dzisiaj w trybie nadzwyczajnym po to, żeby wysłuchać informacji rządu o przygotowaniach do walki z koronawirusem. Nie usłyszeliśmy nic ze strony MSWiA, ze strony służb odpowiedzialnych. Nie usłyszeliśmy nic ze strony resortów gospodarczych. Nie usłyszeliśmy również nic na temat działań, jakie pan prezydent odpowiedzialny, współodpowiedzialny za bezpieczeństwo państwa podejmuje w tym zakresie. Nie usłyszeliśmy nic o Radzie Gabinetowej, którą powinien zwołać. Nie było takich informacji, nawet głosu nie zabrał. Natomiast zafundowaliście państwo dzisiaj, wszyscy, PiS, a opozycja, która bała się temu przeciwstawić, Platforma, Lewica, która jeszcze rano wnioskowała o odrzucenie tego projektu, PSL, nie macie odwagi w ogóle, żeby powiedzieć im, że robią bezsensowną rzecz, która w żaden sposób nie pomoże w walce z koronawirusem, zamiast pracować nad tym uczciwie. Taka jest prawda.
Wysoka Izbo, ja muszę z przykrością stwierdzić, że my mamy w Polsce problemy znacznie marniejszego autoramentu niż jakieś zamaszyste specustawy. Przecież przypadek kobiety z Krotoszyna, która czekała najpierw 2 godziny w kurtce w poczekalni skierowana do szpitala z podejrzeniem koronawirusa, później 88 godzin czekała w izolatce, bo żaden szpital zakaźny nie chciał ją przyjąć, a laboratorium nie mogło przez te 88 godzin z jakichś powodów przebadać próbki, czy w ogóle jest zarażona, czy nie. Przecież to nie wynikało z tego, że nie było specustawy. To wynikało z tego, że ochronę zdrowia, system ochrony zdrowia toczy rak. Toczy rak biurokracji. I ten rak biurokracji powoduje, że lekarze choćby z najlepszymi chęciami, z najlepszymi kompetencjami mają związane ręce, bo lekarze w Polsce nie mogą leczyć, oni muszą wykonywać procedury. I oni po prostu musieli wykonywać procedury i taki był tego efekt. I dopóki tego nie zmienimy, dopóki nie odbiurokratyzujemy ochrony zdrowia, dopóki nie wprowadzimy elementu zdrowej konkurencji, tak jak to jest na rynku, tak żeby przynajmniej pieniądze z NFZ-u szły za pacjentami, żeby placówki medyczne konkurowały o te pieniądze o pacjenta. Dopóki tego nie zmienimy, dopóki takie specustawy jak dzisiejsza będą takimi groteskowymi wygibasami, które mają tylko przykryć, odwrócić uwagę od takiej zwyczajnej, najzwyczajniejszej nieudolności ochrony zdrowia. Dziękuję bardzo.
Konfederacja Wolność i Niepodległość.